Cześć, witajcie. Nazywam się Asia i dzisiaj będę robić test na prawo jazdy. Mam siedem lat prawo jazdy. Niedawno w ogóle była rocznica. Wchodzimy sobie na stronkę i zaczynamy! Czy masz obowiązek bezwarunkowo zatrzymać pojazd przed linią złożoną z trójkątów? Co znaczy bezwarunkowo? Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić z zajmowanego pasa ruchu? Nie, ale ja i tak zawracam. Czy w tej sytuacji podczas postoju uszkodzonego pojazdu poza obszarem zabudowanym masz obowiązek... Ym... Nie wiem. Czy masz obowiązek zachować odstęp co najmniej jednego metra od omijanego obiektu? Yy... Co? Czy ten znak poziomu oznacza obszar wyłączony z ruchu? Nie wiem, no szkoda, że nie ma odpowiedzi, nie wiem. Jaki obszar, yy, czy jaki znak poziomy? Jaki, gdzie, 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 gdzie jest poziomy yy, znak? Czy ten znak informuje o przejściu dla pieszych, po którym można, mogą przejeżdżać rowerzyści? Co? Czy w tej sytuacji masz prawo zaparkować pojazd w odległości pięciu metrów przed przejściem dla pieszych? Jezu, ile to jest pięć metrów? Skąd ja mam wiedzieć? Kurwa. Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący A B S stosowany w pojazdach? No to tak. No to ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. A B S coś było z hamowaniem. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolną symbolem akumulatora? Nie da C. A mogę cofnąć? Nie, dobrze. Jak często należy obracać poszkodowanego nieurazowego na drugi bok po ułożeniu go w pozycji bezpiecznej? Co sześćdziesiąt minut, co trzydzieści czy co piętnaście? Nie wiem, kur... Nie wiem, kur... nie wiem. Nie wiem. Dobra, C, no. Czy u poszkodowanego, który omyłkowo połknął substancję żrącą, należy wywołać wymioty? Dlaczego to pytanie jest na teście, kurwa, na prawo jazdy? Nie wiem. Dobra, niech będzie C. No. Zobaczymy, czy zdałam. Nie zdałam. Dobrze, to jest za mną. Kurwa, mega wam współczuję, jeżeli to piszecie. Dzisiaj, kochani, jest szesnasty dzień mojego niepalenia papierosów. Nie wiem, czy pamiętacie, paliłam i udało się rzucić.
Wrócę do nałogu, przysięgam, to nie istniejącemu Bogu.
Zapytacie, jak to zrobiłam. Też zacznijmy od tego, że ja nie paliłam papierosów, tylko podgrzewałam. Nie IQOSa, tylko Glo. Glo uważam, że ma mniej szkodliwy system podgrzewania. IQOS ma takiego bolca, taką blaszkę, na którą nadziewasz <laughs> papierosa, IQOSa, Hitsa. W tej blaszce potem zostaje węgiel, który się cały czas podgrzewa, cały czas się spala. Nie wiem, coś mi to śmierdzi. Znaczy ogólnie śmierdzi IQOS z takim bąkiem. Ach, ale Glo wcale też nie było lepsze. Rzuciłam palenie dzięki temu. Velo. Na ten moment dalej sobie wsadzam pod dziąsło, ale nie palę. No siema. Dobra, zanim cokolwiek, muszę walnąć se szota.
Ku zdrowotności, kochani. Kurkuma, no i mus z rokitnika. Oh yeah. Widzicie, jak jest gęsty? Ech, dobra, muszę popite. Aż się wzruszyłam. Dobra, teraz kurkuma. Kurkuma jest ok. Mhm. No i to są moje szoty z rana. Rokitnik ma bardzo dużo witaminy C. Kurkuma jest super na wszystko praktycznie. Głównie chodzi o to, że niweluje stany zapalne. No. Kupiłam takie trzy na podróż. Będziemy jechać do Włoch autokarem dwadzieścia godzin, także na pewno się przyda. Kosztowało mnie to siedemdziesiąt złotych. No ale już trudno. Kurwa, nie, nie trudno, właśnie lipa ostra. Pierdolę, co ja sobie myślę? Ja w ogóle nie mam pieniędzy, nie mam pracy, jest...
A co to?
To jest nasza kolacja. No, szczerze powiedziawszy, że myślałam, że będę dzielna i będę taka juhu, yeah!
A to są owady?
To jest szarańcza. Nie mogę, no nie mogę, no nie mogę, popatrz na to, kurwa. Ma w ogóle w...
Z mózgiem, wiesz?
Tutaj mam chrupiące robaczki z czosnkiem. Tak, mącznik jest dobry.
Mącznik jest bardzo dobry.
W sto gram produktu jest czterdzieści osiem gram białka. Świerszcz pomidor z bazylią. No, szarańcza kosztowała mnie trzydzieści złotych? Kupiłam to za trzydzieści złotych? Przesada, przesada z tą szarańczą. Fajnie, będziemy testować na wyjeździe robaczki. Będzie kurwa zajebiście.